Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Maid of Sker i zmierzam tutaj do przeprawy z ojcem tym razem. Chodzi o to, że trzeba wciskać dźwignię i wracać do przycisku, kiedy ojciec nie gra.
Thomas, can you hear me? You must stay still when Father's not playing.
Znaczy, kiedy gra. Jak nie gra, trzeba stać w miejscu. Jest to dosyć trudne, ponieważ trzeba uważać, gdzie się stoi w tym miejscu jeszcze. Bo może się okazać, że zdążę? Idzie, dobra, stoimy. Czekamy na muzykę. I szybko powrót. Szybki powrót. Okej. Jeszcze dwie dźwignie. Teraz pobiegnę do tej po lewej. Jako że mam ją blisko. Znowu czekamy. Okej. Wciskamy jeszcze raz przycisk i biegniemy do ostatniej dźwigni. Idzie ojciec, zostało tylko wcisnąć i tu się otworzy przejście. Okej, mamy otwarte przejście. Teraz tylko czekamy, czekamy, aż wujas przejdzie. No. I można ruszać. Nareszcie się udało. A co? Tutaj cylindry pójdą? I co się stało?
Thomas, my love, come to me. I'm waiting for you by the grand harmonium.
No dobra, ale ja jeszcze chyba nie mam. No właśnie, jedne nuty zostały. Jedne nuty jeszcze zostały, ale tam też coś jeszcze zostało w tym pokoju z tyłu.
Ojciec, nie wiem, co z nim się stało. Aczkolwiek się nie rusza. Śpi albo coś. Dziwne, że już tutaj nic nie mogę zrobić, ale chyba muszę stąd teraz już wyjść. Co ja w ogóle włożyłem? Szczerze mówiąc, nie wiem nawet, co tam włożyłem. Ale jak widać, dobrze zrobiłem. Dobra, te drzwi są jeszcze zamknięte, bo nie mam klucza z czaszką, tak? Gdzie ten klucz z czaszką w takim razie zdobyć? Moje pytanie. Ale to, co najważniejsze, trzeba zasejwować po tej walce. Bardziej potyczka, to nie była walka, ja z nikim nie walczyłem. Tylko się starałem przeżyć po prostu. No tak, ale ja tu nie mam przejścia, chociaż tutaj coś jest. O proszę. To jest jakaś winda? Co to jest? Jakieś ukryte przejście. A z tyłu drabina, ale nie mogę tu nic zrobić. Dziwne. No tak właśnie się zastanawiam teraz, co ja mam podziałać. Tu już nic nie mogę. Tu do ojca się nie dostanę. A co mi pokazuje? Find the remaining song sheet. Talk to Elizabeth at the Grand Harmonium. Okej, no to ja wiem, że tam trzeba. Przy tych schodach, <laughs> tylko nie wiem, jak stąd wyjść teraz. To co najciekawsze. Bo przecież nie mam klucza. A leży, proszę bardzo, ale ze mnie głupek. No i dobra, wszystko się wyjaśniło. Wszystko się wyjaśniło. Teraz mogę sobie otworzyć te drzwi już. Dzięki temu, że mam ten klucz. I tutaj jeszcze mam na tym piętrze po prawej stronie też jakieś zamknięte coś tym kluczem. Okej. To lecimy. Lecimy zwiedzać tą lokację teraz.
Okej, tutaj mogę też do środka wejść. I jest jakiś film, tak? Czy jest? Odpalmy, zobaczmy, co ten film pokaże. A, to dalej to samo pokazuje. Cylindry. Ale ja już cylindry mam, już mi cylindry są niepotrzebne. Aczkolwiek przejrzę tą lokację, bo jak widać tu jest na przykład notatka. Wyłączę tą maszynę, mogę? Nie, nie mogę. I przejdę jeszcze sobie korytarzem, sprawdzę. Słyszę lalkę. Chodzi typ nawet. Jest lalka. Okej, tu mam wyjście. A nie, nie mogę z niego skorzystać niestety. Czyli muszę tędy się udać, okej. To nic nie ma nigdzie? Wygląda, że nie. Drzwi się same otworzyły, co może zwiastować to, że może być tu jakiś wróg. Tu mam przejście, ale tutaj też jest coś zamknięte kluczem. Albo do odblokowania z tej strony. Właśnie, do odblokowania z tej strony. Okej, i teraz jestem już w tym pokoju. A, tam mam zablokowane teraz, okej. Wejdę na chwilę do tego pokoju, zobaczę, czy tutaj coś znajdę. Raczej wątpię. Tutaj tędy mogę do recepcji przejść. Ale już tu nic nie mam do działania, ale za to save'a zrobię. Okej, czyli teraz muszę się udać do tego przejścia wentylacją. Jeszcze tylko się rozejrzę. O kurde! O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, kurde!
Dawaj, szybko. Jest, uciekłem. Uciekłem od gnoja. Okej, zobaczmy, co tutaj w tym ślepym zaułku. Lalkę słyszę. No i jest lalka. Ile zobaczmy w ogóle ja mam lalek tych? 14, to jeszcze 6. To jeszcze 6. To jeszcze sporo. Coś czuję, że może mi się nie udać za pierwszym przejściem. Zobaczę, co tutaj mamy w tym ślepym zaułku. Tak się składa, że totalnie nic. Teraz tak, teraz mogę iść jeszcze na przód, do końca sprawdzić, ale droga, którą powinienem się udać... A, jest tutaj. Stamtąd przyszedłem, okej. No i dobra, otwieram przejście i jestem tutaj na samym początku gry, tak jakby na samym wejściu do hotelu. Ciekawe, czy te drzwi można teraz otworzyć? Czy ich nie trzeba otwierać? A, one są zamknięte, nawet nie można nic z nimi podziałać, okej. Rozumiem. No dobra, to zanim może się udam do tej harmonii, pójdę tutaj w Aha, nie mam jak już iść w prawo. Ciekawe to jest. Bo tu już jest zablokowane. No właśnie, zaryglowane drzwi. Ale tutaj jeszcze tutaj coś mi pokazuje. To pokazuje pewnie na górze. Tą harmonię właśnie.
I'm up here.
No właśnie. Okej, idę do ciebie, Elizabeth.
Thomas! My love! You're safe. I had to flee the attic. I've been hiding from them ever since.
O, jest, Elizabeth!
But we must hurry. Do you have the cylinders?
Tak. Masz, trzymaj.
Then we cannot waste any time. Quickly, give them to me.
Trzymaj.
Thank you, Thomas.
Dziwną minę ma.
There will be a place for you.
Jakby ona jest zła?
Okej, włożyła wszystkie cylindry do harmonii. I co, i teraz zagra? Harmonia sama gra, okej. A, i ona jeszcze śpiewa. Co się dzieje? Gdzie ja zjeżdżam, kurde? Co tu się wyrabia? Z drugiej strony zajebista lokacja. No nie za... Oleż! Ile czasu on go będzie zabijał, kurde.
Kill it for me.
Ojca? Chętnie. A, i mogę teraz strzelić, rozumiem, tak? A, żeby dobić. O kurde. Ale ten jej dziwny uśmiech taki szyderczy. To coś mi się wydaje, że jest jednak nie tak. O kurde.
From death and discord came new order, through the iron will necessary to impose it. A new song was born from the darkness, and together they ruled the new dawn.
Co i teraz staliśmy się też tym potworem. No to chyba jest złe zakończenie normalnie. <laughs> Koniec tej zajebistej gierki. Naprawdę polecam gierkę wszystkim fanom horrorów. Dla osób o słabych nerwach raczej nie polecam, bo gra wiele razy skutecznie mnie wystraszyła. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz, zapraszam również do subskrybowania kanału. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.